Cały ranek czekałem na szamana przy zdobyczy, ale nie przyszedł. A to szkoda marnować to czekanie.
Pokój i harmonia, przyjacielu.
Cudzoziemko, chciałbym z tobą porozmawiać.
Oseramskie posterunki przybliżają się do ziem Banuk.
Słyszałem o tobie, łowczyni. Każdy z wersów twojej pieśni opowiada o niezwykłym zwycięstwie. Jej nuty brzmią w całym kraju.
Wiesz, plotki potrafią być przesadzone.
Hm, wiem to. Moja pieśń rozbrzmiewała w Ban-Ur. Umnak, łowca legendarnych maszyn. Dlatego tu jestem. Po kolejną. Zwie się drążący pod śniegiem. Tak było za mojej młodości. Zabijając go pięknie zakończyłbym moją pieśń. Ja... Kiedyś podróżowałem między Ban-Ur a krajem bez postoju na sen. Teraz jednak bolą mnie wszystkie kości. Ale ty pokonałaś Arataka. Masz już swój werak. Jeśli choć połowa twej pieśni jest prawdą, tylko ty możesz mnie zastąpić.
Mam zapolować dla ciebie?
Nie tylko dla mnie, nie. Dla przyjaciela.
Chcesz, bym zapolowała za ciebie? To jakiś banucki zwyczaj, o którym nie wiem?
Może by się przydał, ale nie. Przetrwać i zwyciężyć, aż całkiem opadniemy z sił. Przyznaję, to dla mnie niełatwe. Dla każdej maszyny ruszyłbym na śmierć, niczym Banuk z bronią w ręku. Ale drążący zabił już zbyt wielu. Dorzucenie do tej masy mojego trupa niczego nie zmieni. Lepiej żyć w świecie bez drążącego, niż umrzeć w miejscu, w którym wciąż grasuje.
Niezłą masz reputację.
Banuk całe życie wystawia się na próbę. Moje były trudniejsze niż u większości. Trzeba było zabijać straszliwe maszyny, a ja odkryłem, że mam do tego talent. Nawet dziś moje imię waży tyle, że gdy pojawił się drążący pod śniegiem, Werak przyszedł do mnie.
Powiedz mi, wciąż wierzysz w siebie tak samo mocno jak twój werak?
Może kiedyś. Zanim moje ręce nie zaczęły drżeć. Zanim zauważyłem pierwsze plamy na mojej skórze. Starość to doprawdy przedziwna rzecz. Patrzysz za siebie i widzisz tak wiele, lecz przed sobą napotykasz mur.
Ta maszyna, drążący pod śniegiem. Warto przejść cały kraj, by na niego zapolować?
Niektóre pieśni posiadają refren, powrót minionej chwili. Tak musi być.
Czyli polowałeś już na niego.
Minęło już chyba dwadzieścia zim. Byliśmy tak blisko powalenia drążącego, bliżej niż ktokolwiek inny.
My?
Ja i przyjaciel. Był wtedy wodzem mojego weraku, zręcznym łowcą. Co kilka lat drążący pojawiał się w innym miejscu. Dwóch wielkich wodzów okryto przez niego całunami. Mój przyjaciel został trzecim. Te łowy chciałem je odbyć na jego cześć.
To na pewno ważna sprawa, Omnak. Czemu chcesz, żeby ktoś inny pokonał tę maszynę?
Nie potrafię już stawić czoła drążącemu. Chyba nigdy nie umiałem. Gdy stanę przed nim, to mnie zabije. Nie mam wątpliwości. Krew banuków w moich żyłach pragnie samotnego starcia z drążącym. Lecz muszę zobaczyć, jak ginie. A martwi nie widzą zbyt wiele.
W porządku. Zrobię, co mogę.
Jestem pewny, że możesz wiele. Według legend drążący pod śniegiem powraca tu co sześć zim. Słyszałem pogłoski, że zadomowił się na północno-wschodniej granicy kraju. Dobrych łowów.
Czekaj. Niedaleko walczyłam ze skałokruszem. Miał banuckie włócznie wbite w grzbiet.
Tak jest. To drążący pod śniegiem. Powiedz, on wciąż żyje?
E, nie było łatwo, ale go pokonałam.
Na niebieskie światło. Wiedziałem, że jesteś znakomita, ale nie podejrzewałem, że aż tak. Proszę. To dowód wdzięczności.
Słyszałem kiedyś o szamanie, co pił olej maszynowy. Chyba konklawę go wygnało.
Dobry werak nie ma wad. Mym pobratymcom powierzyłbym życie.
Drążący pod śniegiem. Ilu już próbowało go zabić przed tobą?
Kolejna grupa łowców z poderżniętymi gardłami i ograbiona.
Jesteś Aloy, tak? Tata, znaczy Burgrend, mówił, że możesz mnie szukać. Varga. Miło mi. Hej, ale ta włócznia to jest cacko. Pewnie ją poprawiałaś, prawda?
Ulepszyłam ją, tu czytam. Masz dobre oko do broni.
Żeby ci banukowie myśleli jak ty. Nie mogę tu sprzedać części jastrząb błyska. Wszyscy chcą tylko nudnych łuków i włóczni straszne. Ja lubię bardziej niezwykłe rzeczy. A banukowie potrafią. Jak ta włócznia, co ją nosi Aratak. Lodomiot.
O, albo broń tej urei. Ile bym dała, żeby pogmerać w bebechach. Poczuć palcami te błyskawice. Albo ogólnie w bebechach czegoś. Ostatnią robotę dali z miesiąc temu. Broń plującą ogniem. Niezbyt poszło.
Ja mam lodomiot. Taki jak Arataka. Chcesz zobaczyć?
A, a mówisz poważnie? Tak, tak, z wielką chęcią. Dobra. Mm. Wyraźny błąd w projekcie. Jakby zamienić te... Tak, to chyba... No bo wierz mi lub nie, ale ona działa, łaskawie licząc, z połową mocy.
Ciągle mówisz ona.
A, tata mówi, że każda broń to ona. Chyba nie rozumie, że to w sumie komplement. Więc słuchaj, jakbyśmy miały żuchwę gromoszczęka, to przekładnie byłyby naprawdę porządnie nasmarowane. A ja wiem, gdzie ją znaleźć, o ile pójdziemy tam razem.
Przypomnij, czego potrzebujesz do naprawy?
Żuchwa gromoszczęka by się przydała.
Czyli łowimy gromoszczęka. Rzadko się je tutaj spotyka. Nie żebym narzekała.
Dlatego musimy zapolować poza krajem, w Dolinożlebie. Poczekam na ciebie. Łatwiej mi pracować, zanim metal się wyziębi.
A Burgrend się temu nie sprzeciwi?
A jak pójdzie z gromoszczękiem, to z tatą też.
W zmierzchu jest tyle piasku, ile śniegu w kraju. Warto to zobaczyć.
Znalazłaś coś ciekawego?
Możliwe. Pogadajmy. Jeśli znajdę coś w twoim guście, to ci przyniosę.
No chyba.
Maszyny są szybkie.
Miło opuścić ten śnieg po pas. Więc mamy gromoszczęka. Jestem przygotowana. Ty kieruj.
Widział. Koniec amunicji.
W dzieciństwie było to prostsze. I już. Warga teraz może naprawić lodomiot. Mam te części. Gotowa naprawić broń?
Zawsze jestem gotowa naprawić broń.
Nigdy bym nie pomyślała, że ten widok sprawi mi radość.
<laughs> Mnie sprawia. Każda maszyna to pudło pełne części, to znaczy, kiedy już nie będzie chciało nas zabić. Uwierz, Aloy, nie poznasz tego lodomiotu, jak skończę. Proszę. A, idealna! Włócznia to włócznia, nie? Dźgad, nie koniec. Nuda. Usprawniłam przepływ chłodziwa, poprawiłam balans, doczepiłam wyrzutnie i teraz to maleństwo strzela soplami. Tada!
Nie żartowałaś.
Piękniejsza i mocniejsza. Daję na to gwarancję.
Naprawdę świetna robota z tą bronią, Warga.
Jestem najlepsza. No i dobrze, że to ty ją masz.
Powiedzmy, że znasz kogoś, kto ma broń taką jak Urea.
Nie masz.
Sama zobacz.
No jasne. Popatrz na... Więc cewki generują iskrę, ale tu nawet nie ma źródła mocy. Nie skłamię. Jest piękna. Ale są rzeczy piękne i piękniejsze. Potrzebny nam szpon burzoptaka. Błyskawice płyną po nich jak woda po kaczce. A ja wiem, gdzie tak jest. Zapolujmy, a uczynię tę broń twym najlepszym druhem. No, drugim.
Lepiej się ruszmy.
Czekam na ciepłe, banuckie przyjęcie.
Aloy! Wiesz co? Tęskniłam za tym młodym pyłem. A oto nasz burzoptak. Na twój znak ja też zacznę i bu!
To go zabolało. Spokojnie.
Trzyma się!
Warga mówiła, że dzięki temu ulepszy burzomiot. Mam to, czego chciałaś.
Super! Mam już ręce całe w oleju.
Proszę bardzo. Pazur burzoptaka.
Zróbmy to! Od dawna nie miałam tyle radochy. Patrz i się ucz! Tylko nie bezpośrednio w iskry. Um, dobra, musiałam ją w zasadzie złamać na pół. Ale w końcu to kij. Bo wiesz, w kijach lubię jedno. Możesz je złożyć do kupy jak sobie chcesz.
Co też zrobiłaś? Ta zabawka wygląda teraz znacznie groźniej.
Lepiej niż groźniej. To oryginalny Varga specjał. Uważaj na nią, co?
Broń plująca ogniem, he? Coś jak to? Miał to jeden oseramski bandyta. Może coś z tym zrobisz?
Przyniosłaś mój ogniomiot? Choć jak zabiłaś Olgruda i jego zbirów, żeby go mieć, to jest teraz twój.
Możesz ją dla mnie skończyć? Zrobić z niej broń, którą miała być od początku.
Myślałam, że nie poprosisz. Potrzebny mi pysk nadymacza. Każdy się nada. Dasz radę sama?
A chyba sobie poradzę.
Jeśli znajdę coś w twoim guście, to ci przyniosę.
No chyba.
Czy ten dym z ryczącej góry przestanie kiedyś dusić?
Znalazłaś coś ciekawego?
Możliwe. Pogadajmy. A co do tego ogniomiota, czego jeszcze ci trzeba?
Jak mówiłam, pysk na dymacza się nada. Jakikolwiek.
Muszę iść.
Tutaj nie uda ci się nic znaleźć.
Pan Ur jest.
Tylko cicho i spokojnie. Powinno wystarczyć. Warga może skończyć swój ogniomiot.
Znalazłaś coś ciekawego?
Możliwe. Pogadajmy. Mam, o co prosiłaś. Pokaż, co planujesz dla ogniomiota.
Nareszcie! Czułam, jakbym go zaniedbała. A jest w sumie trochę jak członek rodziny. Gotowe. Jest twój. Tylko nie zrób nic głupiego.
<laughs> Doskonałe. A spodziewałam się, że zmienisz go w płonącą wyrzutnię lin czy coś.
Nie, od zawsze działała prawie doskonale. Wiesz, to w końcu oryginalna warga.
Dzięki, Warga. Robisz naprawdę dobrą broń.
Żartujesz? Nie pamiętam, kiedy się tak bawiłam. To ja dziękuję tobie.
Ale to ja odchodzę ze świetną bronią.
Byłoby źle brać pieniądze za to, że dałaś mi okazję robić coś, co kocham. Nie mów tacie, co powiedziałam. Proszę! Zawsze, gdy podłubię trochę przy broni, sporo mi tego zostaje. Może tobie się przydadzą. Aloy, jak cię traktuje moja broń?
Całkiem nieźle jak dotąd.
To dobrze, ale pamiętaj o mnie.
Łowcy biorą ze sobą tanie łuki i kiepskie włócznie. A potem się dziwią, gdy im zdobycz czmycha.
Weź garść śniegu.